Witam, witam, witam serdecznie. No to dzisiaj zacznę tak z grubej rury. Po co są egzaminy próbne? Po co są matury próbne? No bo egzaminy próbne też mamy w szkołach podstawowych, no ale ja z racji tego, że w podstawówce nie pracuję i moje dzieci już też podstawówkę opuściły, no to nie będę się na temat podstawówki mądrował. A po co są egzaminy próbne w szkołach średnich? Egzaminy próbne maturalne. Dwa powody. Dwa powody. Po pierwsze, taki czysto techniczny. Egzaminy próbne są po to, żebyście, drodzy maturzyści, żebyście, drodzy licealiści i uczniowie techników również, żebyście zobaczyli, jak to jest przyjść do szkoły na galowo. Po drugie, jak to jest nie zapomnieć dowodu tożsamości. Po trzecie, jak to jest spędzić w konkretnej sali tyle i tyle minut, pracować z arkuszem maturalnym, kombinować, czy zmieścimy się, czy się nie zmieścimy w czasie, który jest przeznaczony na napisanie danego egzaminu. No tak, to są takie czynności ściśle techniczne, to jest taki poligon, w czasie którego macie, e, znaczy dobra, to jest taki poligon, na którym macie zaznajomić się z różnymi sytuacjami, jakie mogą was spotkać w czasie prawdziwych matur majowych. Tak, no to to jest po to, ale jest jeszcze drugi powód, taki bardziej, moim zdaniem bardziej szlachetny, bardziej naukowy, czyli powód, yy, chodzi o to, żebyście przekonali się, na jakim etapie rozwoju komórkowego jesteście, jeżeli chodzi o waszą wiedzę z danego przedmiotu. Co jeszcze trzeba powtórzyć, z czym mam problem, którędy powinienem poprowadzić swoją wiedzę. Taką informację powinien e, dać e, nauczyciel, który wasze próbne matury sprawdzi. Więc e, matury próbne są dosyć istotnym elementem szkolnej rzeczywistości, przede wszystkim uczniów klas maturalnych. A tutaj Centralna Komisja Egzaminacyjna, epicentrum polskiego nieszczęścia edukacyjnego, no oprócz oczywiście Ministerstwa Edukacji Narodowej i Instytutu Badań Edukacyjnych, zaproponowała takie oto terminy matur próbnych. Matury próbne mamy w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym w marcu, proszę Państwa. Z reguły było tak, że te matury próbne pojawiały się albo w drugiej połowie, były pisane w drugiej połowie grudnia, albo w pierwszej połowie stycznia, czyli albo przed świętami Bożego Narodzenia, albo przed feriami e, zimowymi. A teraz mamy język polski czwartego marca, Matematykę na poziomie podstawowym piątego marca i język angielski na poziomie podstawowym szóstego marca. Nie pomyślano, proszę Państwa, o egzaminie próbnym z języka polskiego na poziomie rozszerzonym, z matematyki na poziomie rozszerzonym i z języka angielskiego również na poziomie rozszerzonym. Termin marcowy jest terminem naprawdę księżycowym i trzeba... Eh, powiem tak, wyobrażam sobie to w ten sposób, że ktoś tam w tym C K E wziął do ręki kostki do gry, takie sześciościenne, rzucił i wyturlała mu się trójka. Aha, czyli będziemy w marcu organizować matury próbne. A z jakich przedmiotów? No to też sobie wyturlamy. No bo dlaczego na przykład nie zorganizowano matury próbnej z języka polskiego? Dlaczego nie ma z, na poziomie rozszerzonym? Dlaczego nie ma na poziomie rozszerzonym matematyki? A na przykład na poziomie rozszerzonym jest już egzamin na przykład z historii muzyki albo z filozofii, przy całym szacunku do filozofii. Tak? Na poziomie historia też jest rozszerzona i e, mamy też Mamy też biologię rozszerzoną, historię sztuki rozszerzoną, czyli, e, czyli przedmioty, które raz są bardziej istotne, raz mniej istotne, ale nie ma tych trzech najważniejszych. Mam taką prywatną teorię spiskową, chociaż w naszym państwie i w obrębie polskiej edukacji nawet najbardziej absurdalna teoria spiskowa może okazać się prawdziwą. Tak mi się wydaje, że zabrakło Centralnej Komisji Egzaminacyjnej pomysłów na tematy. No bo przecież tematy na rozszerzenie z języka polskiego nie mogą być kumulowane w nieskończoność. Mamy pewną skończoną pulę tych problemów wskazanych przez wymagania egzaminacyjne, podstawę programową i wokół nich buduje się przecież zagadnienia, z którymi maturzyści muszą się męczyć. Ileś tam już tych zagadnień było wykorzystanych. Ileś jest jeszcze przed nami. Ale jeżeli pojawią się kolejne matury próbne na poziomie rozszerzonym z języka polskiego, no to znikną nam kolejne, albo zostaną wykorzystane kolejne tematy, kolejne problemy, kolejne zagadnienia. Ja wiem, że to brzmi nieco absurdalnie, ale bym się wcale nie zdziwił, że zaoszczędzono sobie jedną parę tematów na maj. Tak mi się wydaje. Yy... A czego się można w maju spodziewać? To są takie, powiedzmy, że na marginesie mojego, moich rozważań takie sugestie. Dzielę się z nimi moimi, dzielę się nimi z moimi maturzystami. Mocno bym stawiał tutaj na związki literatury z filozofią, związki literatury z historią oraz na groteskę, której tak naprawdę jeszcze na maturze nie było, a to jest taki jeden z najważniejszych elementów związanych z rozszerzeniem. Groteska jako, jako jedna z tych konwencji stylistycznych, kategorii estetycznych, które pojawiają się w literaturze i organizują nam tekst. Także wstyd, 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 jeżeli chodzi o terminy matur, no bo jeżeli ktoś uczy, jak ja na przykład, dwie klasy maturalne, miałem w zeszłym roku trzy klasy maturalne i miałbym sprawdzić dziewięćdziesiąt arkuszy, mniej więcej, dziewięćdziesiąt arkuszy w terminie takim, który by dał młodym ludziom szansę na to, żeby zapoznać się ze swoimi możliwościami. Do, i, dobra, zapoznać się z tym, jak zostali ocenieni przeze mnie, no to w tym momencie e, nie wiem, czy dałbym radę. O, marzec, czwartego marca, to tak naprawdę dwa miesiące przed maturą. Mniej więcej trzy tygodnie zajęłoby sprawdzenie sześćdziesięciu arkuszy? No i teraz zostało, zostałyby, yy, zostałby ile? Półtora miesiąca na to, żeby zrobić coś z tą wiedzą? To jest kompletny absurd. Ale polska rzeczywistość edukacyjna żyje absurdem, to jest jej paliwo tej naszej edukacji. Nie dam sobie powiedzieć, że jest inaczej. Oczywiście w internetach znajdziecie mnóstwo, naprawdę mnóstwo różnego rodzaju głosów komentujących z pozycji właśnie tej frontowej, czyli z pozycji z, yy, z, po, z poziomu pokoju nauczycielskiego albo klasopracowni. Znajdziecie mnóstwo różnego rodzaju nauczycieli, którzy opowiadają wam o tym, jak wygląda praca w szkole właśnie od ich strony. No ja też dokładam się tutaj, ale nie mówię o tym, nie opowiadam o tym po to, żeby zyskiwać poklask, bądź też żeby robić z siebie jakiegoś takiego edukacyjnego celebrytę, co wielu nauczycielom chyba się marzy. Ja po prostu dzielę się pewną frustracją, która we mnie no, nieustająco wzbiera i nie wiem, czy, czy jest coś, co bardziej mnie odrzuca od tego zawodu, od tej, od takiej placówki edukacyjnej. Nie wiem, czy istnieje coś bardziej, coś bardziej obra- obrażającego mój intelekt niż działania tych wszystkich instytucji, które regulują z poziomu biurek ministerialnych i nie tylko ministerialnych moją pracę. To wszystko. Trzymajcie się, w sumie trzymajmy się. Może jakoś przez to przejdziemy. Na razie.